Witamy serdecznie branżę HoReCa. Z radością informujemy, że rozpoczynamy współpracę z Triadą Augusto. A co to są Żuławskie Pierogi? W Żuławskich Pierogach wierzymy, że smak domowej kuchni zaczyna się od serca i jakości. Dlatego farsze przygotowujemy z naszych własnych warzyw i owoców, pielęgnowanych z troską w rodzinnym ogrodzie. A to, czego nie uprawiamy sami, skupujemy od lokalnych rolników. Każdy farsz przygotowujemy ręcznie, w małych partiach, według tradycyjnych, rodzinnych receptur. To właśnie dzięki temu nasze pierogi smakują jak domowe. A nasze ciasto z mąki pszennej z młyna w Zamościu od polskich rolników, którzy wiedzą, jak ważna jest jakość i tradycja. Każdy etap produkcji kontrolujemy. Nasze produkty badane są w laboratoriach Eurofins i monitorowane przez Sanepid w Malborku. Dbamy o bezpieczeństwo, stosując systemy HACCP i spełniamy wymagania rozporządzenia ministra o żywieniu dzieci. Dostarczamy pierogi ugotowane, schłodzone i zgrzewane. Wystarczy wrzucić na patelnię lub do wrzątku, a już po 3-5 minutach jest pyszny domowy obiad. Zapewniamy dostawę w kontrolowanej temperaturze, a nasi kompetentni pracownicy zarówno przy dostawie, jak i w dziale obsługi zawsze służą pomocą. Żuławskie Pierogi, bo domowy smak to coś więcej niż posiłek. To tradycja, bezpieczeństwo i troska o to, co najważniejsze. A co mówią o nas inni?
Współpracujemy z firmą Żuławskie Pierogi, ponieważ cenimy ich za jakość oraz świeżość produktów. Nasi goście chwalą sobie smak pierogów i często zabierają dodatkową porcję na wynos.
Pierogi ruskie, pierogi mięsne i pierogi z twarożkiem, що są w smaku bardzo dobre, podobnie jak domowi. Ніхто nikt nie powie, że to jest jakiś kupny pierog, naprawdę.
Wszystkim są smaczne, jest dużo farszu, jest bardzo mięciutkie ciasto. No same zalety. Jest to danie wydane bardzo szybko, więc pierogi tak naprawdę na 3 minutki do wrzącej wody się wrzuca. No i zaraz skakują na talerz i na stolik. My nie mamy naleśników w karcie, wiadomo, że dla dzieci najczęściej naleśniki. To to jest zamiennik naleśników, pierogi na słodko z serem. Ja już byłam w szoku, że tak zamawiam dzisiaj, jutro mam i żadnych problemów.
Oszczędziliśmy poza czasem właśnie ilość miejsca i ilość półproduktów, których potrzebowaliśmy do tego, żeby przygotować te pierogi. Dzwonimy i jesteśmy jakby obsłużeni od razu. Kolejnego dnia mamy dostawę świeżą z zachowaniem temperatury, z zachowaniem łańcucha chłodniczego. Chciałabym polecić wasze pierogi czy klientom, czy innym firmom, bo są naprawdę dobrej jakości i są po prostu smaczne. A to, że coś ma jakość, nie zawsze liczy się z tym, że ma dobry smak, a jednak w dzisiejszych czasach, jak coś jest dobrej jakości i w dobrym smaku, to jest naprawdę z najwyższej półki.